Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj pogłowimy się nad konfiguracją powłokową. Dalej siedzimy w podstawówce, dlatego jeżeli ktoś tutaj chodzi do siódmej klasy, to także może zostać i oglądnąć. Powtórzmy sobie kilka istotnych kwestii z poprzednich filmików. Spójrzmy jeszcze raz na model atomu Bohra. Powiedzieliśmy sobie wtedy o jądrze atomowym, powłokach elektronowych oraz o głównej liczbie kwantowej. Jej numer oznaczał po prostu numer powłoki. I w sumie w dzisiejszym odcinku będzie dokładnie to samo.
Say what?
Tylko zamiast literki N, która oznaczała główną liczbę kwantową, to użyjemy dla każdego N innej literki, a nie cyferki. Bo czemu nie? W końcu musieli coś wymyślić, żeby to wkuć. Czyż nie? Ale na szczęście postarali zrobić się to w dosyć prosty, choć dla mnie nielogiczny sposób. Idziemy tak jak polski alfabet. Po kolei, ale od litery K. Nikt nie wie czemu nie od A. Albo nie od G, tylko akurat od K. No cóż, łatwo zapamiętać. Zaczyna się jak najpopularniejsze przekleństwo dzisiejszych czasów wśród młodzieży. Chodzi mi oczywiście o kurcze blade. Jak pamiętacie z poprzedniego filmiku, numer okresu mówił o ilości powłok, a okresów mamy siedem, więc od litery K siedem do przodu. To po kolei. Powłoka pierwsza, litera K. Powłoka druga, litera L. Trzecia M, czwarta N, piąta O, szósta P, siódma Q. Na chemii w praktyce użyjecie do czwartej, czyli te, które są podświetlone na pomarańczowo. Sam nigdy w życiu nie pisałem konfiguracji elektronowej dla pierwiastków z piątą, szóstą czy siódmą powłoką. Przy modelu Bohra powiedzieliśmy sobie także o tym, że jest pewien matematyczny wzorek, który opisuje dokładnie, ile maksymalnie elektronów może być na konkretnej powłoce. On będzie nam niezmiernie przydatny. Było to dwa n do kwadratu, gdzie n to była główna liczba kwantowa, czyli w sumie po naszemu na razie numer powłoki. To też jest logiczne. Im dalej w las, tym więcej drzew. Więc im dalej z atomem, tym dłuższe mamy kółko. Matematyczny nerd powie okrąg, na którym mogą pomieścić się elektronki. Logiczne, co nie? Czyli zgodnie ze wzorem na powłoce K, czyli na pierwszej, więc n równe jeden, zmieszczą się dwa elektrony. No bo zgodnie ze wzorem mamy dwa razy jeden, bo powłoka pierwsza do drugiej. Czyli dwa razy najpierw potęgowanie, czyli jeden do drugiej to jest jeden, czyli dwa. Czyli pomieszczą się maksymalnie dwa elektrony. Podobnie z powłoką N, czyli czwartą. Więc kiedy mamy powłokę N, czyli czwarta, czyli będzie dwa razy cztery do drugiej, czyli dwa razy szesnaście, czyli trzydzieści dwa. Czyli na powłoce N, czyli powłoce czwartej, zmieszczą się maksymalnie trzydzieści dwa elektrony. Na razie to zapamiętajcie.
Niektóre opracowania dodają też podpowłoki i żebyście sobie szli jak szlaczkiem po układzie Mendelejewa, ale ja wolę nie mieszać. Jak dla mnie, na ten moment w zupełności wystarczy wam wzór, zwłaszcza że nie jest on jakiś skomplikowany. A, i sprawdziłem w wymaganiach maturalnych, to jest tam napisane: uczeń pisze konfiguracje elektronowe atomów pierwiastków do liczby atomowej równej trzydzieści osiem oraz ich jonów o podanym ładunku, uwzględniając przynależność elektronów do powłok. Zapisy konfiguracji pełne, skrócone i schematy klatkowe. Co to dla nas oznacza? Zapisy te skrócone klatkowe to później, za jakieś cztery odcinki. Dla nas oznacza to tyle, że o powłokach P i Q możecie zupełnie zapomnieć, bo nie wymagają od was tego. Do Z równe trzydzieści osiem, czyli do liczby atomowej równej trzydzieści osiem, a liczba atomowa mówiła o ilości protonów, ale protonów jest tyle samo co elektronów. Pamiętacie wagę z poprzedniego filmiku? Oczywiście w atomie elektrycznie obojętnym. Dobra, już trochę poględziłem. Może praktyka. Zaczniemy zapisywanie od atomów elektrycznie obojętnych. Podam wam teraz następujące kroki postępowania, zgodnie z nimi będziemy sobie jechali. No to zaczynamy. jeden, czyli okres. Patrzymy, ile w ogóle ma być powłok i tyle literek wtedy od K piszemy. dwa. Liczba atomowa. Patrzymy, ile całkowicie elektronów ma atom. trzy. Grupa. Na tym etapie musicie dostać pierwiastek z grup głównych. Przypominam, grupy główne to jest jeden i dwa oraz trzynaście do osiemnaście. Więc patrzymy na grupę, liczba jedności grupy wskaże nam ilość elektronów walencyjnych atomu. cztery. Wypełniamy wszystkie powłoki oprócz przedostatniej, bo ona nie zawsze jest na maksie. pięć. Tyle ile elektronów wam zostało, wpisujecie i w przedostatnią i elo bęc. Zróbmy ze trzy przykłady. Może lit, fluor i potas, bo czemu nie? No to zacznijmy może sobie od litu. Konfiguracje powłokowe czy podpowłokowe później piszemy w takich nawiasach kwadratowych. I dwukropek i lecimy. Lit. No to zgodnie z trikami z Afryki mamy tak. Najpierw był okres. Lit leży w okresie drugim, więc oznacza to, że ma dwie powłoki. Czyli piszemy jest K i L. Teraz patrzymy na liczbę atomową litu. Liczba atomowa litu wynosi trzy, czyli ogólnie ma trzy elektrony atom. Możemy sobie to gdzieś tutaj zapisać, że ma trzy elektrony. Teraz patrzymy na grupę. Lit oczywiście leży w grupie głównej, jest to grupa pierwsza, więc ma jeden elektron walencyjny. Czyli elektrony walencyjne to jest E W i piszemy, że ma jeden.
Na razie będę to tak pisał powoli, wszystko rozpisywał, już na późniejszym etapie tego w ogóle nie musicie pisać. cztery. Wypełniamy wszystkie powłoki oprócz przedostatniej. No tutaj w sumie to przedostatnią jest K, więc wypełniamy wszystkie. Ostatnia powłoka to jest powłoka walencyjna, więc tutaj będzie jeden elektron. Piszemy to tak, jakbyśmy pisali do potęgi. No i teraz uzupełniamy tę przedostatnią powłokę. Ogólnie mieliśmy trzy elektrony, jeden elektron walencyjny, więc trzy odjąć jeden, tutaj będzie dwa. No i myślę, że to przebrnęliśmy. Teraz fluor. Fluor to jest F. No to lecimy ponownie. Fluor to jest również okres drugi, więc powłoki będą K i L ponownie, więc dwie powłoki. Teraz liczba atomowa. Liczba atomowa fluoru wynosi dziewięć, więc tyle też ma elektronów. Ma dziewięć elektronów. Następnie patrzymy na grupę. Fluor leży w grupie siedemnastej, więc ma siedem elektronów walencyjnych, bo liczba jedności grupy informuje nas o ilości elektronów walencyjnych. To wszystko omawiałem w moim poprzednim filmiku z budowy układu okresowego. Link w prawym górnym rogu. No to teraz uzupełniamy wszystkie powłoki oprócz przedostatniej. Znowu mamy dwie powłoki, więc uzupełniamy tylko ostatnią. Ostatnia ma siedem elektronów, więc teraz odejmujemy dziewięć odjąć siedem, dwa elektrony pozostały. I na końcu mamy potas. No to lecimy. Potas ma symbol K, to w nawiasach kwadratowych dwukropek. Potas leży w czwartym okresie, więc ma cztery powłoki. No to idziemy od K. K, L, M i N. No tutaj już dosyć sporo. No to lecimy. Okres był, to teraz liczba atomowa, żeby zobaczyć, ile ogólnie ma elektronów. Potas ma liczbę atomową równą dziewiętnaście, więc elektronów ma dziewiętnaście. Następnie patrzymy na grupę. Potas leży w grupie pierwszej, więc ma jeden elektron walencyjny, czyli piszemy elektron walencyjny równy jeden. I teraz uzupełniamy wszystkie powłoki oprócz przedostatniej. Tutaj już jest sytuacja troszeczkę bardziej skomplikowana, zobaczcie, jak to się robi. Polecam zacząć od ostatniej powłoki, jak Chińczycy od końca, czyli elektrony walencyjne, czyli przy N będzie jeden. Ostatnia powłoka w grupach głównych to jest powłoka walencyjna, na której znajdują się elektrony walencyjne. Czyli elektronów walencyjnych w potasie mamy jeden, więc tutaj też będzie jedynka. Ok, no i teraz lecimy. Na powłoce K maksymalnie będą dwa elektrony, więc piszemy dwa. Na powłoce L jeszcze nie liczyliśmy, więc policzmy. To jest dwa razy dwa do drugiej, tak? Bo był wzór dwa n kwadrat. N tutaj jest dwa, bo to jest druga powłoka, więc to będzie dwa razy cztery, czyli osiem. Czyli będzie osiem elektronów. I teraz dodajemy elektrony oprócz podpowłoki przedostatniej, czyli dwa plus osiem to jest dziesięć, plus jeden to jest jedenaście. A mamy wszystkich dziewiętnaście, więc dziewiętnaście minus jedenaście to jest osiem. I widzimy, że ta powłoka nie jest zapełniona całkowicie, no bo jest na niej tylko osiem elektronów. Na koniec została nam konfiguracja elektronowa powłokowa jonów. Przypomnijmy sobie szybko podział.
Jony dzielimy na aniony, jony ujemne i kationy, jony dodatnie. Atom idzie w jon, gdy ma tworzyć z czymś wiązanie. Tylko wtedy. Jak mówiłem w jednym z moich poprzednich odcinków, elektrony biorące udział w tworzeniu wiązań to elektrony walencyjne, czyli powłoka ostatnia i tylko nimi manewrujemy. Więc w przypadku kationów, czyli jonów dodatnich, ostatnią powłokę usuwamy poprzez wywalenie z nich elektronów. W przypadku anionów, czyli jonów ujemnych, do ostatniej powłoki dodajemy tyle, żeby było na niej osiem. Tyle, ile elektronów kation odda, tyle piszemy, że jest na plusie. Oddajemy zawsze tyle, ile ma na ostatniej powłoce. Oczywiście mówimy o grupach głównych. Przy anionach tyle, ile przyjmie elektronów, tyle jest na minusie. Ot cała filozofia. Napiszmy sobie może kation litu i wapnia oraz anion siarki i fluoru. No to lecimy. Najpierw oczywiście trzeba napisać konfigurację powłokową tych pierwiastków, żeby przejść do konfiguracji powłokowej również, ale jonów. No to mamy wapń i lit. Wy spróbujcie sami napisać konfiguracje powłokowe, a ja napiszę tutaj już szybko, bo to już było przed chwilą. Dobra. No i teraz lecimy w jony. Metale są zawsze kationami, no bo łatwiej im jest oddać jeden elektron, niż tak jak mówiłem dojść do ósemki, czyli do tego oktetu elektronowego. Czyli, jak przypominam, kationy usuwają po prostu ostatnią powłokę, czyli na ostatniej powłoce, czyli powłoce walencyjnej, lit ma jeden elektron, czyli będzie miał jeden plus, bo i odda ten jeden elektron, czyli konfiguracja powłokowa to zostanie litu K dwa. Bo ogólnie, przez to, że one są kationami, anionami, one dążą do konfiguracji elektronowej helowca. To jest przy regule najbliższego helowca, ale o tym nie w dzisiejszym odcinku. I teraz robimy kation wapnia, bo to też jest metal, czyli usuwa ostatnią powłokę, czyli powłokę walencyjną, czyli powłokę N i usuwa z niej dwa elektrony, więc otrzymamy C A dwa plus, bo oddał dwa ładunki ujemne, więc jest dwa na plusie. No to przepisujemy to, co zostało, czyli K dwa L osiem M osiem. No i to samo robimy z anionami. To napiszę najpierw konfiguracje powłokowe tych pierwiastków, czyli siarki i fluoru, jak już powiedziałem. Wy sobie też spróbujcie sami napisać powłokową, a później napiszemy wspólnie konfigurację anionów.
Dobra, już napisałem. I teraz, w przypadku anionów, które elektrony przyjmują, muszą mieć osiem elektronów na ostatniej powłoce. No bo uzyskują konfigurację tego najbliższego helowca, ale o tym nie dziś. Czyli na czym to polega? On ma sześć elektronów na ostatniej powłoce, a ma mieć osiem, czyli przyjmie dwa elektrony. Elektrony mają ładunek ujemny, więc przyjmie dwa ładunki ujemne, więc będzie dwa minus, tak? I przepisujemy tą konfigurację, którą miał, czyli K dwa L osiem M i będzie miał osiem. Czyli każdy anion będzie miał osiem na ostatniej powłoce. Teraz fluor. Fluor ma siedem, więc musi przyjąć jeden elektron, czyli jeden ładunek ujemny, więc będzie F minus. No i piszemy, będzie K dwa L osiem. I tutaj ma powłokę walencyjną teraz ten jon i ten ma tutaj powłokę walencyjną. I to tyle na dziś. Żyjecie jeszcze? Bo dopiero zaczyna się jazda bez trzymanki. Gdyby pojawiły się z waszej strony jakieś pytania lub wątpliwości, to zachęcam do pisania w komentarzach lub na moim Discordzie lub w opisie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Siemanko.